Cześć! Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak y, robię sałatkę z fasoli pinto i soi. Potrzebujemy do naszego przepisu jedno chili, kilka gałązek oregano, kilka gałązek zielonej pietruszki. Do naszej sałatki będziemy potrzebować około dwieście gram ugotowanej wcześniej fasoli pinto, mniej więcej taką samą ilość ugotowanej wcześniej soi. Musimy te dwie rzeczy gotować oddzielnie, ponieważ fasola pinto gotuje się około godzinę, a soja półtorej godziny. Potrzebujemy także około dwie łyżki dobrej jakości oleju rzepakowego, dwie cebule, dwa ząbki czosnku, pół bakłażana, kilka gałązek oregano i zielonej pietruszki, około pół chili, puszkę pomidorów krojonych razem z sokiem, tymianek, pieprz oraz sól morską wędzoną. Kroimy drobno cebulę. Kroimy także czosnek w drobną kosteczkę oraz chili. Usuwamy gniazdo nasienne. Kroimy w paski, a następnie w kostkę. Nie dotykamy oczu ani innych delikatnych części ciała i myjemy ręce. Kroimy bakłażana w kostkę oraz naszą zieloną pietruszkę i oregano. Wlewamy olej na patelnię albo do rondla. Wrzucamy cebulkę i czosnek. Następnie dodajemy bakłażan. Chwileczkę smażymy. Dodajemy chili, a także soję. Następnie dodajemy naszą fasolę pinto. Dokładnie mieszamy. Dodajemy pokrojone pomidory. Posypujemy wszystko tymiankiem. Solimy do smaku naszą solą wędzoną oraz pieprzymy.
Posypujemy zieloną pietruszką i oregano. Zmniejszamy gaz i przykrywamy garnek. Po jakimś czasie sprawdzamy, mieszamy i znowu przykrywamy na jakieś pięć do dziesięciu minut. Dekorujemy talerz albo inne naczynie wedle uznania. Na koniec posypujemy jeszcze zieloną pietruszką i oregano. I już nie gotujemy. Polecam tą sałatkę wszystkim osobom na diecie niskokalorycznej, wegetarianom oraz wszystkim, którzy lubią warzywa. Polecam ją na ciepło i na zimno, jako e, osobne danie, a także do obiadu, do mięs i do ryb jest idealna. Polecam. Cześć, do zobaczenia!